Wiesz co, Bacha? Cały czas cicho siedzisz w ostatniej ławce. Dziwna jesteś. A może przemoc to jednak nie jest odpowiedź na moje problemy? Może powinnam coś w sobie zmienić, a nie zwalać swoje problemy na niewinne osoby? W szkole jest obowiązek noszenia masek. O nie, miarka się przegła. All the other kids with the pumped up kicks. Tak by było, gdyby w naszym kraju wszyscy mieli pozwolenie na broń. Witajcie, nazywam się Wujek Koszmar i na potrzeby tego filmu stałem się korwinistą. Teraz zaprezentuję wam, jak to wygląda w tym lesie zwanym Polską, gdzie nikt nie ma broni palnej. All the other kids with the pumped up kicks. To nie tak to miało wyglądać. Teraz muszę wymyślić jakiś morał. Myjcie ręce przed sraniem?